Witajcie kochani, dzisiaj chciałam Wam przybliżyć HPR, moja ulubiona drażetka, jedna z ulubionych drażetek. Ma niesamowite działanie, jeżeli chodzi o opiekę, to taki lojalny asystent naszej wątroby. Stymuluje uwolnienie enzymów trawiennych, poprawia trawienie tłustych pokarmów, przyspiesza usuwanie z organizmu niepotrzebnych produktów rozpadu, normalizuje poziom cholesterolu, dostarcza organizmowi cennych witamin. I uwaga, działa przeciwzapalnie, działa żółciopędnie, moczopędnie, wzmacnia, drenuje wątrobę, poprawia jej funkcję, chroni tkanki narządu przed działaniem toksycznym, np. leków. Eliminuje objawy złego trawienia, zgagę, gorycz w ustach, ciężkość w żołądku. Wzmacnia odporność, łagodzi stany zapalne, reguluje pracę przewodu pokarmowego. I dzisiaj właśnie dla odmiany będę wolna od tego, żeby omawiać, kochani, składniki, ponieważ większość z nich już omówiłam w poprzednich nagraniach. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak APL Go i skład drażek i ich funkcje wychodzą naprzeciw potrzebom. Zdajmy sobie sprawę na początek z funkcji wątroby. Ona ma naprawdę bardzo dużo funkcji. Do najistotniejszych należy proces polegający na oczyszczaniu, filtrowaniu krwi z substancji toksycznych wytwarzanych przez organizm oraz do tych dostarczanych z zewnątrz. Zachodzą w niej również procesy metabolizmu wielu substancji, takich jak węglowodany, białka i lipidy. Co jeszcze robi wątroba? Jakie magazynuje witaminy? B12, D, K, C i A, a także żelazo. Nie muszę Wam mówić o tym, jak istotne są dla nas i dla naszego dobrego samopoczucia i dobrego funkcjonowania organizmu potrzebne te właśnie witaminy. Wątroba wytwarza również żółć, której głównym zadaniem jest trawienie i wchłanianie tłuszczy, a także witamin rozpuszczanych w lipidach, to jest A, D, E i K. Przyspiesza ona następnie do jelita, gdzie zapewnia prawidłowe pH dla działania enzymów jelitowych i trzustkowych, nieodzownych w procesie trawienia pokarmów. Idźmy o krok dalej i jak najszybciej zregenerować wątrobę? No usunąć właśnie te toksyny, przyspieszyć regenerację wątroby. Należy oczywiście stosować takie kuracje odtruwające, z których właśnie ta dieta wątrobowa, czyli unikanie alkoholu, cukru, soli i mocnej kawy, a także ograniczyć tłuste posiłki to podstawa i oczywiście, jak tutaj zauważyliście, póki co wszystkie aspekty draże APL Go zaspokajają, jeżeli chodzi o potrzeby wątroby i co zrobić, żeby ją zregenerować. Kochani, mamy też takie objawy, które powinny zwrócić naszą uwagę. To gorycz w ustach, brak apetytu, wzdęcia brzucha, niestrawność po spożyciu posiłku, zimna, wilgotna skóra ciała, pojawienie się piegów, znamion brązowych brodawek, skurcze w łydkach, w palcach rąk, zabarwiony na żółto spód języka. To też bardzo łatwo zinterpretować.
Co nam pomoże, kochani? No na pewno pomogą nam owoce, jeżeli chodzi o dietę. Bardzo ważne są dla diety wątrobowej. Właśnie owoce dostarczają witaminy C, błonnika, który wspiera trawienie. Najlepiej na wątrobę działają owoce jagodowe, przeciery z winogron, cytrusy bez pestek, banany, brzoskwinie, jabłka i morele. Tak samo istotne są warzywa, przede wszystkim krzyżowe, do których zaliczają się kapusta, brokuły, kalafior czy mało lubiana przez wiele osób brukselka. Odtruwają one bowiem wątrobę i równoważą enzymy wątrobowe. Zawierają również związek zwany indolem, który pomaga zapobiegać stłuszczaniu się wątroby i zwalczać je. Co jeszcze, kochani, oprócz draży APL Go, bardzo świadomego i inteligentnego odżywiania i wspierania tej wątroby możemy zrobić od tak po prostu na co dzień? Warte polecenia, kochani, jest picie soku z żurawin jabłek lub regularne przyjmowanie ostropestu plamistego, rośliny, która wspomaga regenerację. Wątroba najbardziej aktywna jest w godzinach 22 do 2 w nocy, dlatego zakończ dzień miksturą oczyszczającą albo weź, kochany, drogi człowieku, draże gotowe z idealnym składem, z idealnym ładunkiem pod język o godzinie 23 i zobacz, jak będziesz się czuł rano. Serdecznie Was zapraszam, więcej informacji bardzo chętnie się podzielę. Jestem, jak już wspominałam, zakochana w drażetkach i działaniu i efektach. Także jestem, zapraszam do kontaktu, a dla Was tymczasem wszystkiego co dobre.